Cześć, z tej strony Robert z Finansowej Płotki. Dziś na tapet bierzemy Wiedźmina, srebrną monetę od Mennicy Gdańskiej. Jako pasjonat Wieśka, przepraszam, Wiedźmina, nie mogłem doczekać się monety z jego wizerunkiem. Jeśli mowa była o bulionie, to już całkiem oszalałem. Będziemy mieć bulionówkę polskiej produkcji i to jeszcze z Wiedźminem, no kto by nie zwariował. Kto może być bardziej rozpoznawalny na świecie niż Wiedźmin? Jaki Polak? Ja nie wiem. <laughs> Połączenie moich dwóch pasji, czyli srebra i książek, i to jeszcze książek o Wiedźminie. Spełnienie marzeń każdego fana. Zobaczmy, czym zaskoczy nas Mennica Gdańska i czy udźwignie ciężar, jaki wiąże się z samą otoczką Wiedźmina. Monetę, którą posiadam, Wiedźmin Ostatnie Życzenie, to jedna uncja czystego srebra próby 999. Nakład 10 tysięcy sztuk nie jest może imponujący jak na bulion, ale może z drugiej strony złapać fajną premię cenową w przyszłości. Uważam, że jest to w miarę logicznie wyśrodkowane. Samo wykonanie monety uważam za bardzo dobre. Zresztą sami spójrzcie na detale, na strój Wiedźmina, na postać wilka w tle po lewej stronie, czy świątynię. Bardzo fajnie to współgra. Podoba mi się, jak wykonany został miecz, który Wiedźmin dzierży w ręku. Wyróżnia się na pewno na monecie. Ciekawe, czy to ten na ludzi, czy na potwory. Może na potwory, bo cały ze srebra. Ha, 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 taki suchy żart dla <laughs> wielbicieli sagi. Patrząc dalej na monetę, widzimy ułożenie dłoni Wiedźmina i widzimy, że rzuca zaklęcie. Może mała zabawa, kto wie, jaki to jest znak rzucany przez Wiedźmina, dajcie znać w komentarzach. Oglądając monetę, przypomina mi się treść książki i to, jaka siła drzemie w całej tej sadze Wiedźmina. Bo możemy czytać, i tutaj już nawiązuję do ostatniego życzenia, możemy czytać poszczególne opowiadania o Niwelenie, człowieku zaklętym w bestie, diable, dżinie, czy poznajemy Yennefer. Jednak gdy przeczytamy całość, poznamy, że kryje się w tym większy zamysł. Spiski knucia, dziki świat pełen utopców, żywiołaków, strzyg, rusałek. Ja jako fan musiałem mieć tę monetę i powiem wam, że nie żałuję. Spełniła moje oczekiwania. Dajcie znać, jeśli są tutaj fani Wiedźmina i co myślicie o monecie. No i pamiętajcie koniecznie o łapie w górę i subie, jeśli ktoś tutaj się ociąga i jeszcze nie zasubskrybował kanału. Dobra, tyle na dzisiaj. Siema, cześć.